Muzeum Chleba zostało zbudowane nie tylko po to, by, by ludzie upiekli sobie w nim ten symboliczny chleb, tą swoją plecionkę, co zawsze się piecze, ale głównie po to, aby wrócił szacunek do tego chleba. Bo ludzie szanowali chleb zawsze, przez setki lat. Chleb w każdym domu był świętością, tak jak sakrament w kościele. Kiedyś chlebek, zanim się go ukroiło, najpierw się go całowało, robiło znak krzyża na nim, jak kromeczka spadła, podniosło, pocałowało i zjadło. Mówię, to jest, to jest właśnie ten szacunek do chleba. Właśnie muzeum powstało po to, żeby ten szacunek wrócił. Muzeum powstało sześć lat temu. Wydawało mi się, że kiedyś na pewno odwiedzi ten muzeum jeden, dwa autobusy ludzi. Nigdy nie spodziewałem się, że takie olbrzymie zainteresowanie. Są dni, że przybywa nas do dziesięciu autobusów z turystami, żeby oglądnąć. Dzieci szczególnie. Ostatnio muzeum jest bardzo popularne i odwiedza, przyjeżdżają turyści z zagranicy. Dziennie też jeden, dwa autobusy przyjeżdżają. Jest mi bardzo miło oglądając tych ludzi, którzy przychodzą i z wielkim zainteresowaniem śledzą te wszystkie te pamiątki, jak ludzie sobie staną i długo patrzą na to, na te rzeczy, które kiedyś koło nas były. Ludzie, to był ostatni moment, żeby to pozbierać, żeby to zachować. Jest jeszcze dużo rzeczy w domach. Właśnie apeluję do wszystkich. Postarajcie się, jak coś macie ciekawego, przekazać do tego muzeum, żeby dla następnych pokoleń pozostało. Co można w tym muzeum zobaczyć? Okres, zwiedzanie trwa przeszło dwie godziny. Najpierw się ogląda film o chlebie, o szacunku do chleba, który takie zainteresowanie wywołuje, że nawet jak się film kończy, dzieci klaszczą. Ja się pytam, czemu klaszczecie? Proszę pana, ten film jest taki piękny. Potem idziemy, myjemy ręce, idziemy piec, każdy dostanie kawałeczek ciasta, robi swój wyrób. Potem idziemy oglądać. Jak zwiedzimy całe muzeum z wszystkimi swoimi ciekawostkami, wracamy do tej sali, gdzieśmy piekli i tam w tym pięknym zapachu już odbieramy te swoje wyroby. A na koniec, jak już mamy tę, tą swoją bułeczkę, w muzeum jest jeszcze szkoła, to znaczy stara klasa ze starymi ławkami. Ta szkoła nie została wybudowana dla dzieci. Ta szkoła została wybudowana dla nas. Największą radość mam, widząc dorosłych ludzi, wszyscy wchodzą, tak pięknie się uśmiechają na wspomnienia swoich lat szkolnych, jak się chodziło do szkoły, jak się pisało kiedyś. Te rzeczy już uciekły, już ich nie ma. Właśnie dlatego są pokazane w muzeum. Muzeum można oglądać codziennie. Jest otwarte od godziny Ósmej do godziny czternastej ostatnia grupa, bo dwie godziny trwa zwiedzanie. Z tym, że można obojętnie kiedy, tylko trzeba się wtedy umówić. Jeżeli jest, wiecie, na przykład grupa jakaś większa, czy po południu, przyjmujemy zawsze, tylko trzeba się umówić. Muzeum naprawdę jest bardzo ciekawe. O historii chleba, o tym szacunku można godzinami mówić i trzeba właśnie przypomnieć tą całą historię. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich do odwiedzenia muzeum, a na pewno będziecie bardzo zadowoleni.